Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy w... Odkąd tylko zacząłem StarCrafta Brood War, dostawałem naprawdę wiele pytań na ten temat. Czy zaczniesz StarCrafta 2? Wtedy jeszcze nie miałem absolutnie takich możliwości technicznych. No proszę. Z 3 czy 4-letnim komputerem to było praktycznie rzecz ujmując niemożliwe. Na szczęście w międzyczasie zdarzyła mi się lekka <clears throat> wymiana sprzętu, więc w tej chwili mam już takie możliwości i właśnie to robię. A więc witajcie bardzo serdecznie w serii Zagrajmy StarCraft 2. Mam zamiar przejść całą kampanię ze wszystkimi misjami pobocznymi. Jeśli są jakieś możliwości wyboru misji, to również będę pokazywał obie możliwości, to w miarę możliwości naraz. Znaczy, wiadomo, że nie w jednym filmie, ale <coughs> rozumiecie, o co chodzi. I co najważniejsze, w StarCrafcie dwójce w porównaniu do jedynki nastąpiła drobna zmiana, jeśli chodzi o poziomy trudności. Można wybrać sobie, na jakim poziomie trudności chcemy grać. Casual. Sama nazwa mówi. Jest to dla osób, które pierwszy raz stykają się ze wszelkiego rodzaju strategiami. Czemu? Komputer gra żenująco słabo. Znaczy mówię to z perspektywy osoby, która no już dosyć długo gra w StarCrafta, więc może dla takich zupełnych nowicjuszy to może grać nawet dobrze. Nie wiem. W dodatku trzeba napomknąć, że punkty życia przeciwników są zmniejszone o połowę. Naprawdę. Jeśli dajmy na to taki Ultralisk ma 500 punktów życia, to na casualu będzie miał całe 250. <gasps> Co ja pocznę? Normalnie nie wiem. I tak z nim przegram. Rozumiecie, o co chodzi. Normal to jest dla kogoś, kto, dajmy na to, grał już trochę, ale wciąż nie czuje się zbyt pewnie w grze. Hard, jeśli ktoś z łatwością przechodzi kampanię w StarCrafta, w StarCrafta Brood War, potrafi sobie jakoś radzić na Battle.necie. Zaś Brutal, który zresztą ja wybieram. O matko, Brutal. <coughs> Brutal to jest wyzwanie dla większości ludzi, którzy będą grać w StarCrafta 2, nawet tych doświadczonych. No i cóż, ja właśnie zaczynam na Brutalu. Witamy was z powrotem na świecie Marsara. Dość powiedzieć, że na Brutalu zazwyczaj większość misji przechodziłem gdzieś za, nie, czwartym, piątym podejściem, w momencie, kiedy po raz pierwszy przechodziłem kampanię.
Z góry mówię, nie liczcie na to, że będę wam pokazywał, w jaki sposób odblokowuje się achievementy. Nie na brutalu, to raz. Dwa, mam już je wszystkie odblokowane, więc nawet nie byłbym w stanie pokazać, że o, udało mi się to zrobić. Mogę co najwyżej pokazywać, jakie są wymagania co do achievementów i starać się robić te, które są w miarę znośne do zrobienia. A w naszych innych wiadomościach Imperator Arcturus Mengsk zwołał konferencję prasową, aby obwieścić koniec tak zwanej wojny rojów. Kurde, chyba nie zdążę mówić na bieżąco. Jim Raynor reprezentuje naprawdę realne zagrożenie do Dominium. On jest człowiekiem bez skrupułów, który szerzy niepokój i strach w tym sektorze. On i jego banda rozbójców. Boże. Chodzi o to, że wszczynają bunt we wszystkich możliwych światach i kradną wszystko, co jest w Dominium. <clears throat> Mówcie, co chcecie. Mogę was zapewnić, że ten kryminalista zostanie przyprowadzony do porządku. Już niedługo. Raynor, jak widać, nie lubi się z Mengskiem. Ojej, ojej. Adiutancie, czy moje oddziały są gotowe?
Your forces are preparing
Twoje siły są przygotowane i czekają na twoje rozkazy, komandorze.
Uploading tactical data.
Wczytuję dane taktyczne. Dobrze. Czas wreszcie na rozpoczęcie tej rewolucji. <clears throat> Z góry mówię.
Backwater Station is the center
Mogłem w każdej chwili... Oj, dobra, cicho bądź. Mogłem w każdej chwili zainstalować potem polską wersję, ale nie przypadam.
Ta zgoda na prawo jazdy.
Okej. Ej, mama mi podpisała zgodę na prawo jazdy. Wracając do tego, co mówiłem. Mogłem... Zapomniałem, co mówiłem. <laughs> O matko. Mogłem w każdej chwili zainstalować polską wersję, ale nie przypadam zupełnie za głosami w niej. Dajmy na to takie medyczki, które mają głos I'm a Barbie girl in your Barbie world. Rozumiecie? Nie, nie.
Backwater Station is the center of Dominion Research and Destroying the Dominion here will cripple Emperor Mengsk's operations throughout the planet.
Stacja Backwater jest w centrum... Baba. Oni za szybko mówią. Chodzi o to, że ta stacja znajduje się praktycznie w centrum dowodzenia sił Dominium i zniszczenie jej przerwie rządy Dominium na tej planecie. To brzmi fascynująco.
Warto też wspomnieć, że na Brutalu przeciwnicy mają
Adjutant,
z góry przewagę w technologii i w upgrade'ach.
Forces have set up a logistics headquarters in the town of Backwater Station. This has become the hub for all operations in Mar Sara.
Ale ta właśnie baza została centrum dowodzenia wszystkich operacji na Masarze.
Previously city, and they are now unrestrained.
I niedawno siły Dominium zostały stąd wycofane.
The people of Backwater Station are known to be anti-Dominion, but they lack.
Ludzie, cywile tutaj są przeciwko Dominium.
take that headquarters away from Mengsk, it'll cripple him on this planet. Prep my ship.
I my zaraz będziemy schodzić na tą planetę, aby przerwać kontrolę Mengska nad planetą. Masara? Chyba tak. To się chyba wszystko na Masarze dzieje. Żeby nie było, na tej samej Masarze, na której działy się pierwsze trzy misje? W StarCrafcie zwykłym? Chyba tak. Tak dawno to już było, że aż nie pamiętam z tego wszystkiego. Nie, po prostu <laughs> nie przypominajcie mi proszę o polskich głosach w StarCrafcie. Niektórzy są jeszcze w porządku. Ale niektórzy po prostu zniechęcają do jakiegokolwiek działania. <clears throat> Wciśnij dowolny klawisz, aby kontynuować. <clears throat> Dobra, panowie, pokażmy mieszkańcom, że nie muszą bać się Dominium. <clears throat> As you wish, sir. Oto nasza dzielna grupka 5 Marines oraz Jima Raynora, który praktycznie
Intervals wide, your eyes open and your ass is covered. Let's move.
praktycznie nie zmienił się. O, przy okazji. Tutaj jest drobna pomoc, ale w sumie nic ciekawego się nie dowiemy, czego byśmy nie wiedzieli już ze StarCrafta 1 chociażby.
Count on me. Sounds like a plan.
No, psy przede mną uciekają. Zawsze, zawsze, zawsze. Nie zdążyłem. <laughs>
Don't go up that road.
Nie idź tą drogą.
Raiders roll.
Bo co?
Talk to me. Break it down.
Aha. Okej.
Kick ass.
Okay. Brawo.
Kill 'em.
Kinże.
Sounds like a plan.
Żeby nie było, kolejkowanie kogo chcecie zabić nie jest wymagane.
Count on me.
Ale przydaje się bardzo.
Raiders roll.
Uważajcie na swoich sąsiadów.
Niewspółpracowanie będzie tylko spowalniało nasz progres.
Destroying the Dominion holoboard
Komandorze, niszczenie tych holoboardów pomoże rozniecić bunt przeciwko Dominium.
Dominion.
Count on me.
Jaki jest wniosek? Zabić!
Mighty tired of seeing Mengsk's face.
Znudziło mi się już widzieć tą twarz Mengska.
Sounds like
Zniszczyć to!
Raiders roll.
Jej. Wiem, że mam lekkie opóźnienie, ale...
You can count on. Where is everyone?
Gdzie są wszyscy?
Sell me.
Sprzedaj mnie. A. Co z tego, że strzelałem w Raynora?
Sounds like
Dopóki przeżyje.
time to man up.
Chodźmy na jednym hapeku.
My neighbors.
Moi sąsiedzi.
My family.
Moja rodzina.
This is starting to look ugly.
To zaczyna wyglądać całkiem niedobrze.
Count on me.
Autosave. Naprawdę przydatna funkcja.
Commander, a large Dominion force is
Komandorze, znaczna siła Dominium zbiera się w centrum miasta.
Think it's time to call in that special.
To chyba czas na przywołanie moich posiłków, o których wspominałem.
Raiders roll. Count on me.
Dobra, wycofujemy się na chwilę.
Kick ass.
O.
Thanks for the assist.
Dzięki za asystę. Jesteśmy z tobą, Raynor.
Man up.
Pracujcie ciężko. Bądźcie dumni. Musicie poświęcić wszystko na chwałę Dominium. Ty komunisto!
Sounds like a plan. Time to man up. Raiders roll. Sounds like a plan.
Nie, za te komunistyczne myśli wasze prawa muszą być bronione.
This is bad.
To jest złe. To już było.
Count on me. Raiders roll.
Zdarta płyta.
You can count on me.
Haha.
Right.
Wreszcie. To są mieszkańcy.
You'll all be given a meal when site.
Dostaniecie jakieś jedzenie, kiedy dojedziemy na miejsce wykopek.
My brother went off to the mine last week.
Mój brat pojechał tam tydzień temu. Zniknął. Mam uciekiniera!
They're shooting civilians! Move in!
Zabijają cywili! Strzelać!
Raiders roll.
Dobra, szuję.
Charge.
O, to mało mi tego zostaje.
You can count on me.
Uff.
Mengsk has a lot to pay for.
Mengsk ma wiele rzeczy, za które musi zapłacić.
We knew you wouldn't forget us.
Dzięki, Rainer.
There's more people still being held up ahead.
Wiedziałem, że o nas nie zapomnisz. Jeszcze więcej ludzi jest trzymanych dalej. Zobaczymy się z nimi.
Marshal Raynor. Been a while since we saw you around here. We're with you, Raiders!
W dużym skrócie, cywile się rzucają do ataku!
Count on me.
Dosłownie.
This is a restricted area.
O! Firebat. Szlak! A mi został cały jeden Raynor i dwóch Marines.
On me.
Damy sobie radę? Powinniśmy!
Kick ass.
Szybko. A, wikingi! A, wikingi! O których będę miał jeszcze okazję opowiedzieć. I pamiętajcie, każdy cywil musi być wyposażony w koktajl Mołotowa.
Charge.
A teraz niszczyć! Yeah! Bunt to my! Bunt to my! <laughs>
Sell me.
I didn't think we could fight them.
Nie myślałem, że możemy z nimi walczyć, ale możemy.
Now you've got the weapon.
Teraz, skoro już macie broń i zasoby, żeby to robić. Pamiętajcie, Mengsk może was kontrolować tylko jeśli mu na to pozwolicie. Ach, ten głęboki morał. Wracając do tego, co było. Znaczy, inaczej, wracając do achievementów. W każdej misji można dostać 3. Tutaj mianowicie dostaje się za wypełnienie wszystkich celów misji. Główne trzeba wypełnić, pobocznych niekoniecznie. Poboczne były to zniszczenie holoboardów. I udało mi się zniszczyć wszystkie, więc dostałbym achievementa. Za zabicie 5 jednostek przeciwników samym Raynorem zabiłem 4, więc nie. Miałem zabić też wszystkie jednostki Dominium w tej misji i to mi się akurat udało, więc tego achievementa też bym dostał. Ten achievement wcale nie jest trudny, więc można go zrobić bez większych problemów. No i cóż, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!